Ale to ze względu na chorobę.
A to pan, pan mi powie, bo ja nie będę.
Ten zawsze mi tą nerkę obklepie.
Takimi małymi rączkami, no proszę.
Witamy nowych gości na weselu.
Dzień dobry.
Jak tam droga minęła, bo korki się robią.
Trzy minuty.
A, no, trzy minuty, no to brawo. A, uwaga, uwaga. Dziękuję.
Dziękujemy.
Cześć młody. Dzień dobry.
Uwaga, jedno zdjęcie biesiadowe.
Oczywiście z tym papierosem.
Dobra, cicho.
Zawsze wybierzesz moment, kiedy któraś z nas pali, nie?
Uwaga, uwaga, nie, poczekamy. O tak. Dobra, dzięki.
Ty, a ty tu czego?
Z młodym.
Bajdor. A ty tu czego?
Do mnie mówisz małolacie?
Co chciałeś?
O, zaczyna się.
Ja w sprawie wpierdolu.
A to z tamtej strony. A to z tamtej strony.
Zaczyna się.
Siemka.
My się znamy.
Bydlaczku.
Hej, Zosia.
Sami się przedstawiajcie.
Cześć, Jurek.
To jest teściowa, teściu.
Na parapecie. Witam serdecznie.
Nie, o to chodzi, żeby
Naprawdę.